Cześć, z tej strony Łukasz, podcast Finansowe Wsparcie, czyli podcast, który mówi o przedsiębiorczości, rozwoju i jak zarabiać więcej pieniędzy. A dzisiaj dokładnie w sumie temat, jak nie tracić tych pieniędzy. I nie ukrywam, od razu mogę Ci na samym początku powiedzieć, że on jest bardzo przez pryzmat mojego doświadczenia. Dlatego, że ja mam tak, że mnie się kasa długo, długo nie trzymała. I to nie jest tak, że jakby mogę się skategoryzować do tego tytułu odcinka, czyli że byłem biedny. No nie, właśnie chodzi o to, że ja przez większość swojego życia nie miałem problemu z pieniędzmi. Można powiedzieć pół żartem, to one może miały pieniądze miały problem ze mną. Ale zmierzając do celu, w sensie ja zawsze potrafiłem sobie poradzić i zarabiać tyle, ile chcę zarabiać. Czyli raczej nie miałem nigdy tak, że zarabiałem zbyt mało, że mówiłem, o, zarabiam za mało. Nie, ja zawsze zarabiałem dobre pieniądze i to już nawet będąc młodą osobą, czyli powiedzmy mając te 19-20 lat, czyli swoje pierwsze kroki stawiałem na rynku pracy, który był wtedy znacznie trudniejszy niż dzisiaj, bo było 2 razy większe bezrobocie procentowe, bo to specjalnie niedawno sprawdzałem, a pod kątem osób, które nie pracują, czyli zarejestrowane były na bezrobociu, było ich 3 razy tyle. Tak, teraz jakby te wskaźniki się trochę pozmieniały, możesz zajrzeć. W każdym razie sytuacja na rynku pracy naprawdę była trudniejsza. Nie było tyle możliwości. Na pewno nie było tyle możliwości, żeby na przykład usiąść, wziąć komputer i zacząć zarabiać. Znaczy były już oczywiście takie pierwsze rzeczy i to nie jest tak, że nie było internetu, tylko no jednak gdzieś tam te możliwości były pod kątem nawet tego, żeby skąd brać przykład, tak? Bo dzisiaj wchodzisz po prostu do internetu, na Instagram i w ciągu godziny możesz mieć setki różnych pomysłów na to, jak zarabiać pieniądze, jakby tutaj to nie jest problem. Ale w każdym razie no były to inne czasy, na pewno inne. Dobra, nie chcę się też użalać, że one były jakieś super trudniejsze, chociaż opinię oczywiście taką mogę mieć i dzięki temu, że wcześniej było trudniej, to teraz sobie zdaję sprawę, że no ludzie naprawdę mają łatwiej w porównaniu do tego, co ja miałem kiedyś i uważam, że po prostu powstały po prostu inne problemy w związku z tym, że ludzie wciąż nie mają pieniędzy. No właśnie, bo jakby czasy się zmieniają i generalnie nasza gospodarka, co by nie mówić, można różne wskaźniki sobie sprawdzać i porównywać się do innych krajów, naprawdę wygląda dobrze, a jednak wciąż duży odsetek społeczeństwa ma problem z pieniędzmi. To znaczy taki problem, jak ja kiedyś miałem, czyli zarabiają, ale też wydają dużo. I oczywiście znowu można analizować z różnych stron, że no tak, ale inflacja, koszty życia poszły do góry, zwłaszcza koszty mieszkaniowe poszły do góry. Jak najbardziej to wszystko się zgadza, ale tak jak powiedziałem, przygotowałem kilka takich punktów, Każdy przerobiłem na własnej skórze i też jak tytuł odcinka mówi, chodzi o to, że czasami jest tak, że w życiu po prostu jesteśmy przyzwyczajeni do pewnych rzeczy, czyli mamy nawyki, które po prostu się w nas wykształciły. Możliwe, że wynieśliśmy je z domu, możliwe, że później one się wdrożyły i jakby już żyjemy w postaci tych nawyków, przyzwyczajeń, no tego, że te media społecznościowe oczywiście też nie pomagają i przez to no, ciągle gdzieś tam żyjemy od 10 do 10. Uwaga, na samym początku zaznaczam, nie obrażaj się podczas żadnego z tego punktu, bo one mogą czasami zaboleć, tak? W pierwszej chwili te niektóre rzeczy. I to jest tylko znak, że to znaczy, że skoro cię to boli, to możliwe, że faktycznie ciebie to dotyczy. Więc nie ma co się obrażać. Też pamiętaj, że znowu, ja mówię już z pewnej perspektywy, ale to nie jest tak, że ja nie przechodziłem przez to wszystko. Ja wszystko przez to musiałem przerobić, te wszystkie lekcje finansowe, błędy musiałem przerobić, bo nie wyniosłem po prostu tego z domu. I długo, długo się tego nie nauczyłem. Nie? Od razu ci mogę powiedzieć, że też mam jakby wśród znajomych podobnych ludzi do mnie, nie? Gdzie już nawet z perspektywy czasu później z niektórych śmiałem, a sam jeszcze musiałem doczekać tej swojej refleksji, że taka główna <laughs> refleksja, jaka mi przychodzi od razu na myśl, że nie ma takiej ilości pieniędzy, której nie da się wydać. I da się wydać. A zarabiałem już w swoim życiu naprawdę dobre pieniądze bardzo szybko, czasami może za bardzo szybko. Nie chcę już analizować zbyt dużo, bo ja po prostu swoje lekcje przerobiłem. I dzisiaj dzięki temu mogę się swoim doświadczeniem dzielić. Dlaczego? Bo tak jak powiedziałem, czasy się z jednej strony zmieniły, pewne rzeczy są łatwiejsze, pewne rzeczy są trudniejsze, ale wciąż ludzie popełniają te same błędy. I między innymi przez te punkty, które dzisiaj mówię, możliwe, że też nie masz właśnie tyle pieniędzy, ile może chcesz mieć i czuć większy spokój, większą stabilność, no bo to między innymi, no tak w dzisiejszych czasach też pieniądze oczywiście mają na to wpływ. Więc pierwsza rzecz, już troszeczkę to oczywiście wymieniłem, to są zakupy na pokaz, życie na pokaz. I oczywiście uwaga, ty w pierwszej chwili możesz wcale nie myśleć w ten sposób. No jasna sprawa. Nie? No po prostu lubisz się ubrać na przykład, nie? Lubisz może, nie wiem, markowe mieć perfumy, może lubisz mieć dobre auto, tak? Może jakiś zegarek, a może po prostu uwielbiasz egzotyczne wakacje gdzieś tam, wiesz, nie tylko Europa, nie? Tylko szukamy Stany Zjednoczone, no bo już tyle ludzi było w tych Stanach Zjednoczonych, albo tylu ludzi już jeździ do tej Tajlandii i kurczę, fajnie by tam było pojechać, nie? I uwaga, znowu, w pierwszej chwili, jeszcze raz powtórzę, to może być tak, że nie myślisz w ten sposób, że to jest życie na pokaz, ale chodzi o to, że właśnie musisz się zastanowić, czy te wszystkie wydatki, To jest na pewno to, co ty chcesz robić? Czy może to nie jest jakaś chęć przynależności jednak, może jakiejś innej klasy społecznej? Może zamiast priorytetem ustawić swoją stabilność, to jednak uciekasz od jakichś emocji. Nie? I tak jak powiedziałem, ten już zwłaszcza pierwszy punkt, to jest punkt, w którym warto sobie pogrzebać trochę. Nie? Warto sobie zadawać te najtrudniejsze pytanie, dlaczego? Dlaczego to robisz przy tych danych wydatkach? Zastanów się bardzo przy tym punkcie, za każdym razem przy jakichś wydatkach, od najmniejszych do największych, czy to jest w tej chwili twój priorytet. Bo pamiętaj, że najczęściej z pieniędzmi jest tak, że długoterminowe oszczędności, długoterminowa odkładana gratyfikacja powoduje większą satysfakcję z życia. Nie chwilowe zakupy. Nawet kupując auto, nawet nowe z salonu, już miałem okazję wyjeżdżać tak, już nowym motocyklem z salonu, no bo była super promocja, 3 razy 0%, czyli na 3 lata można było sobie wziąć. I ja stwierdziłem, że zamiast szukać używanych motocykli, to sobie wezmę nowy. Różne rzeczy oczywiście tam się kłębiły, zatem nie była to do końca przemyślana jeszcze wtedy sytuacja. Jeszcze pracowałem na etacie i w każdym razie także fajnie było wyjechać tym nowym motocyklem. Tylko wiesz, co jest najlepsze? Rzeczywiście dzisiaj to już jakby mam przepracowane, to jest moje doświadczenie, przeżyłem to. Ale w tamtym momencie to nie była jakaś przemyślana decyzja. To była taka, że ten wziął, to ja też wezmę, no będę jeździł. Ale sobie nie zastanawiałem się, czy to będzie jakaś moja główna pasja. No bo zdałem prawo jazdy znowu, bo też ktoś inny miał prawo jazdy. Wydawało się to fajnie, fajnie wyglądało. I ja nie mówię, że nie lubię motocykli. Nie mówię, że nie lubię sobie jeździć na motocyklach. Ale niekoniecznie w tamtym momencie to był taki priorytet, żeby faktycznie brać na przykład nowy motocykl z salonu. Dlaczego? Bo on po 3 miesiącach już tak fajnie nie dawał tych samych emocji, co przy wyjeździe. I znowu, uwaga, to jest moja oczywiście sytuacja, bo może być tak, że zwłaszcza jak coś będzie twoją taką mega pasją, to ta zajawka się nie skończy, tak? Dzisiaj na przykład mam Audi. I nie jest to już nowe Audi, tak? Ale mimo, że mam to auto 3 lata, to ono mi cały czas sprawia taką samą radość jak na początku.
Ja faktycznie może nie jestem jakimś super pasjonatem, nie znam się super na autach, ale sprawia mi niezwykłą frajdę. Jeszcze lepiej, jak sobie robię na przykład jakieś przerwy, takie, że na przykład ileś dni nie pojeżdżę, bo czasami nawet trochę dłużej, to wtedy wracam z jeszcze większą przyjemnością. I są takie sytuacje i czasami oczywiście, że warto taki zakup mieć, taki, który może nawet jeszcze czasami, wiesz, że nie czujesz tej gotowości, ale jeśli no czasami jest oczywiście, że takie ryzyko, tylko ja mówię tutaj przy tym pierwszym punkcie bardziej chodzi mi o takich często impulsywnych zakupach, o których długo się nie myśli. Właśnie o takich rzeczach, które naprawdę w większości, w 90% do tego pierwszego punktu to są zakupy, które po prostu najczęściej jest tak, że kwestia kilku nawet dni i się okazuje, że jednak one nie były tak naprawdę dla ciebie i tylko chwilową ci dały naprawdę przyjemność. I uwaga, co zrobić przy tym punkcie jeszcze? Po prostu szczerość. Szczerość wobec siebie, to znaczy wydrukuj sobie ze swojego konta statystyki, tak? Statement po angielsku, a zapomniałem polskie słowo, i wydrukuj sobie i sprawdź sobie transakcja po transakcji. Najlepiej z 3, 4, nawet może 5 miesięcy wstecz, chociaż w momencie nagrywania podcastu jesteśmy miesiąc po świętach, więc grudzień zwłaszcza to jest taki okres, gdzie lubimy lżejszą ręką sobie wydawać dużo pieniędzy, więc wydrukuj. Uwaga, naprawdę to czasami zaboli. Jak zaczniesz sobie dodawać te wszystkie swoje wydatki, się okazuje, że no wcale taką oszczędną osobą nie jesteś, jak się na początku wydawało. I druga rzecz, która z tym się wiąże, z tymi impulsywnymi zakupami, to też jest branie kredytu. Dzisiaj jest bardzo łatwo wziąć kredyt 0%. Idziesz, RTV, czajnik, możesz sobie wziąć szczoteczkę do zębów, telefon, oczywiście, że tak, jak najbardziej, nie? Tylko później okazuje się, że tych zobowiązań finansowych trochę jest, tak? Ja nawet przed chwilą mówiłem, motocykl można sobie wziąć na 3 razy 0%. No bo co, no na pierwszą ratę mam, a druga dopiero będzie za rok. To za rok czasu? To co to jest rok czasu? No uzbieram, nie? No tak skusili, nie? Więc jakby też się dałem na to po prostu kiedyś złapać. I przede wszystkim chodzi o to, żeby zastanowić się, czy na przykład branie telefonu na raty w przypadku, kiedy pracujesz na etacie i nie używasz tego telefonu jeszcze do pracy, czy nie zarabiasz na nim pieniędzy, to czy na pewno ma sens. Zupełnie inna sytuacja jest, kiedy okej, masz firmę i inwestujesz w produkty, które faktycznie pomogą ci więcej zarabiać pieniędzy. Jakby to jest inwestycja. W przypadku pracy na etacie, jak nie tworzysz jakiegoś biznesu na boku, to każdy zakup to nie jest inwestycja praktycznie.
Chyba że zaczynasz coś tworzyć z myślą o tym, że faktycznie coś po pracy, weekendy zaczynasz robić. Tutaj jedna prosta zasada jest. Zanim chcesz coś kupić, jak najdłużej odkładaj decyzję. Niektórzy mówią 7 dni, czyli jak chcesz coś kupić, wpadasz, odkładasz to na 7 dni, to najczęściej po tych 7 dniach większość rzeczy już się nie będzie wydawało tak bardzo potrzebnych, jak w tym momencie, kiedy jakby widzisz tą rzecz. I teraz znowu wiem, że są różne promocje, FOMO, odliczanie czasu i kwestia jest teraz taka, że trudno. Jak nie zdążysz przez te 7 dni, to widocznie to nie było dla ciebie. Po prostu. Daj sobie czas. Chociaż 24 godziny. A już zwłaszcza nie siedź wieczorem, nie wiem, przed zaśnięciem na jakichś reklamach, mediach społecznościowych, no bo wtedy najczęściej już nie jesteśmy tak mocni jak rano. Więc jeśli już masz jakieś zakupy robić, zwłaszcza online, to najlepiej od rana. Nie? W ciągu dnia, kiedy gdzieś tam tą energię mamy dużą, nie jesteśmy podatni na jakieś rzeczy, więc na to też oczywiście warto zwrócić uwagę. I zwłaszcza właśnie jeśli chodzi o zakupy online, no to pamiętaj, że tak bardzo tego nie czujesz, jak schodzi z konta. Więc generalnie lepiej by było zakupy robić za gotówkę, kiedy na przykład musisz chociażby wypłacić te pieniądze. I oczywiście, że znowu no, nie mówię, że trzeba komplikować to, że online na przykład zamówić za pobraniem, chociaż ma to jakiś sens i faktycznie, że dostajesz tą paczkę i dopiero musisz za nią zapłacić, ale naprawdę to jest zupełnie inaczej. Kiedy masz, nie wiem, kilkaset złotych wydać, 2000 czy 1000 złotych i masz mieć najpierw tą gotówkę wypłaconą, mieć ją w ręce, a zupełnie inaczej, wiesz, jak jakieś tam cyferki ci odchodzą z konta, a już w ogóle jak coś na raty płacisz. A, no bo tam się zapłaci, a bo tam rata 50 złotych, ale że przez 5 lat. Więc lekką ręką wydawanie, impulsywne zakupy to jest coś, co powoduje, że wciąż nie będziesz mieć pieniędzy. I znowu, co się wiąże z tym punktem, to jest brak planowania długoterminowego. Zwłaszcza coraz te młodsze pokolenia i coraz więcej ludzi statystycznie ma tak, że po prostu żyje tu i teraz. Zwłaszcza to jest oczywiście też powiązane z tym uciekaniem, z jakimiś emocjami, gratyfikowanie sobie, pójście na imprezę, pójście do znajomych, kupienie sobie coś, żeby siebie lepiej poczuć. Emerytura to tam za kilkadziesiąt lat, poduszka finansowa, a po co mi to, zawsze sobie poradzę. Więc brak oszczędności, brak takiego funduszu swojego własnego, który w razie jakichś trudniejszych sytuacji w życiu, a każdy takie będzie mieć, prędzej czy później, powodują, że będziesz w jeszcze większej dolinie, jak już ta sytuacja po prostu przyjdzie. Nie? I będzie jeszcze trudniej ci się podnieść. Już nie mówiąc o tym, że jeśli zaczniesz odkładać taką poduszkę finansową, to po prostu im będzie ona większa, tym zobaczysz, że pieniądze po prostu zaczną ci lepiej i łatwiej spływać na twoje konto. Tak po prostu jest. Nawet oczywiście fajnie, żeby szły za tym jeszcze jakieś ruchy, tak? Czyli nie tylko, że pracujemy na etacie, nic więcej nie robimy i tylko odkładamy poduszkę finansową, tylko faktycznie coś więcej warto robić, ale te propozycje różne będą, te okazje będą się pojawiały i to nie wynika tylko z mojego doświadczenia, ale tak faktycznie po prostu jest. Im masz więcej pieniędzy odłożone, tym jeszcze łatwiej ci się zaczyna je odkładać i jeszcze łatwiej nagle będzie ci zarabiać pieniądze, czegokolwiek się nie podejmiesz. Zupełnie inaczej się zarabia pieniądze, kiedy masz nóż na gardle, kiedy po prostu musisz, bo trzeba spłacić kogoś, bo są jakieś wydatki i tak dalej. Więc odkładaj i będzie ci po prostu łatwiej. 10% koniecznie, to jest takie minimum, minimum na początku z wypłaty. Jak nie jesteś w stanie 10% z wypłaty odkładać, znaczy, że coś jest po prostu nie tak. To musisz coś diametralnie, bezwzględnie zmienić po wysłuchaniu tego odcinka. Punkt czwarty to jest oczywiście brak edukacji. Pamiętaj, że im więcej masz pieniędzy, im bardziej się ogarniasz finansowo, przedsiębiorczo, tym będziesz chcieć po prostu w siebie inwestować. Tym będziesz chcieć poznawać innych ludzi, którzy jeszcze są krok przed tobą. Co robią ludzie, którzy nie mają pieniędzy? No niestety boją się inwestować, boją się zrobić krok, boją się kupić szkolenie na przykład za 90 zł, no bo za 90 zł to nie wiem, można sobie gdzieś tam iść i spędzić miło wieczór. A szkolenie trzeba jeszcze obejrzeć, jeszcze coś trzeba z tym zrobić i tak dalej, i tak dalej. Im masz więcej pieniędzy, tym później zobaczysz, że będziesz coraz więcej wydawać na tą edukację. Już nie kilkadziesiąt złotych, nie kilkaset, tylko już po kilka tysięcy złotych. Bo wiesz, że czasami przebywanie z innymi ludźmi, usłyszenie czasami jednej rzeczy podczas jednego live'a powoduje, że robisz szybki zwrot w swojej świadomości, w swoim biznesie, po prostu w swoim życiu. I to jest absolutnie z mojego doświadczenia. Czyli możesz oczywiście dochodzić do wszystkich tych rzeczy, do których chcesz dojść samotnie, ucząc się z YouTube'a, z podcastów i tak dalej, i tak dalej. Ale diametralny zwrot, przyspieszenie powoduje, kiedy w końcu komuś zaufasz, w końcu komuś zapłacisz i stwierdzasz, okej, ja będę się uczyć od ciebie, zobaczymy.
No, jeśli już masz u kogoś, jakby ktoś spowodował, że masz u niego zaufanie, no, a zresztą nawet jeśli nie, to chodzi o to, że czasami po prostu trzeba zaryzykować nawet z tymi inwestycjami. Czy ja wszystkie programy edukacyjne, jakieś szkolenia, kursy, mentoringi, które kupowałem, zawsze były super udane? No nie, ale przynajmniej miałem jakieś lekcje. Wiedziałem, okej, to następnym razem już zwrócę na przykład na tą rzecz uwagę, na którą nie zwróciłem. Więc no zdecydowanie, jakby w swój rozwój, im będziesz na wyższym gdzieś tam poziomie świadomości finansowym, przedsiębiorczym, tym zobaczysz, że to będzie dla ciebie naturalne. Więc jeśli dzisiaj po prostu tego nie robisz, to też może wynikać z tego, że jesteś w tym miejscu, w którym jesteś. Punkt piąty. Brak cierpliwości. No jeszcze tu dodałem oczywiście kontroli emocji, ale to też już się przewijało w poprzednich punktach. Posiadanie większej ilości pieniędzy wymaga czasu i cierpliwości. Taka oczywista rzecz. I tutaj rzeczywiście mógłbym przytoczyć na przykład nazwisko Warrena Buffetta, tak, który dopiero tam po kilkudziesięciu latach tak naprawdę zaczął budować swój majątek. No ale chodzi o to, że tak faktycznie jest. I jeżeli mówiąc o inwestowaniu, bo chodzi o to, że ludzie no bardzo często gdzieś tam mi zadają pytanie od inwestowania, gdzie, co i jak, tylko że takie inwestowanie tak naprawdę w dzisiejszym świecie polega na tym, żeby przede wszystkim ochronić swój kapitał, a po drugie jest bardzo nudne. To znaczy inwestycje dopiero po latach potrzebują to, żeby były widoczne i żeby miały czas, a tak naprawdę jeśli chcesz coś szybkiego, to zawsze inwestujesz po prostu w siebie i w biznes. Jak będziesz słuchać różnych wywiadów z przedsiębiorcami na różnych jakichś fajnych kanałach zagranicznych, polskich nawet też, bo też już takie udaje się czasem jednak znaleźć, to zobaczysz, że bardzo często w tych wywiadach pojawia się temat, że jak oni w coś inwestują, to w swój biznes, bo wiedzą, że mogą mieć największy zwrot. Oczywiście część startupów tak zwanych, a nawet większa część nie przetrwa. Z różnych względów, nie? Bo to jakby nie mówimy o takich solo przedsiębiorcach, tylko takich już startupach. Ale te, które przetrwają, te, które jakby są już długo na rynku, to one mają taki zwrot, jaka żadna inna inwestycja nie da. Nie? W żadne akcje, w żadne tam jakieś inne rzeczy, na które cię w internecie namawiają. Więc tak, zdecydowanie, jeśli chcesz szukać najlepszej inwestycji, to jest inwestycja w siebie, w podnoszenie swoich kompetencji, w rozwijanie własnego biznesu. Nawet jeśli to jeszcze nie jest biznes taki nigdzie zarejestrowany, ale twórz coś swojego na boku. Oczywiście oprócz tych rezerw, które gdzieś tam na boku trzeba sobie robić, żeby w razie niepowodzeń, żeby w razie trudnych decyzji móc się podnieść. Uwaga, to co jeszcze jest istotne przy tym punkcie, że nawet jak ci jakiś jeden projekt się nie uda, drugi projekt ci się nie uda, trzeci projekt ci się nie uda, to czwarty przyniesie ci taki przychód, taki zysk, że te poprzednie nie będą miały znaczenia. One będą doświadczeniem. I to też mówię ze swojej perspektywy, ale też z innych historii. No, że tak, no, pewne projekty nie przetrwają. I to też jest oczywiście, że naturalne. Ale chodzi o to, żeby to ryzyko minimalizować, żeby zaczynać od takich biznesów, które najpierw zaczynają się od sprzedaży, czyli od pozyskiwania klientów, a nie od inwestycji. Czyli dzisiaj jak myślisz o jakimkolwiek biznesie, to oczywiście nie stacjonarnym, no bo nie chcesz na początku ryzykować kapitałem, tylko nabierasz doświadczenia tam, gdzie możesz zacząć od sprzedaży. Czyli na przykład w dzisiejszym świecie oczywiście to jest wychodzenie i budowanie społeczności, tak? Czyli social media marketing jak najbardziej i w ten sposób, czy tworzenie listy mailowej, bo to wciąż działa i to wciąż się sprawdza. Ale wracając, podsumowując ten punkt, cierpliwość potrzebujesz zdecydowanie w wydatkach, ale też w oszczędzaniu, w inwestowaniu, w odkładaniu gratyfikacji, a przede wszystkim w takim ustalaniu długoterminowego planu na siebie. Nawyki, które masz, które są złe, które mają ludzie, którzy ciągle nie mają pieniędzy, nie wynikają z braku możliwości, tylko po prostu z błędnych przekonań, decyzji, no i generalnie takiego podejścia do pieniędzy. Mam nadzieję, że ten podcast przynajmniej dał Ci taką jedną rzecz, którą jesteś w stanie już wdrożyć. Jeśli tak, daj znać, podziel się tym, będzie mi bardzo miło. Możesz też oczywiście zostawić lajka, subskrypcję, bo jednak to też jest fajne, miłe i potrzebne po to, żeby ten podcast się dalej rozwijał. Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.